Witajcie moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, WIZJE w PUNKT. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Spójrz razem ze mną, obejrzyj ten obraz, bo o tym dzisiaj będę mówił. Tajemniczy, galopujący stalowy koń podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich. Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zobacz. Podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich pojawił się zjawiskowy stalowy koń galopujący po Sekwanie, później wychodzący i idący wzdłuż wieży Eiffla. Jego majestatyczny bieg po wodach rzeki przyciągnął uwagę wszystkich. Moi drodzy, witam Was jeszcze raz na naszym kanale, gdzie dzisiaj za pomocą prawdziwego jasnowidzenia zagłębię się w tajemnicę przyszłości i zinterpretuję znaki, które mogą wskazywać na nadchodzące, przyszłe, wielkie, bardzo duże wydarzenia. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami niezwykłymi wizjami, które, mam nadzieję, zapukają do naszego kanału, do Waszych drzwi, pod Wasze strzechy. To, co przyszło do mnie podczas otwarcia Igrzysk Olimpijskich we Francji, Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery, jest zaskakujące. Podczas tej wspaniałej uroczystości widzieliśmy coś, co na pierwszy rzut oka mogło wydawać się jedynie no, jakimś tam spektakularnym pokazem technologii, nowoczesności, no, typowe dla Francji, typowe dla tamtego obszaru, pokazać się, majestaticus. Biały, majestatyczny, mechaniczny cyberkoń, jak ja to je nazwałem, kroczący po Sekwanie, biegnący galopem, a później idący od wieży Eiffla i niosący jeździec olimpijską złożoną flagę. Jednak ten obraz, choć piękny, kryje w sobie głębsze, być może nawet prorocze znaczenie. Zobaczcie sami.
Obraz ten przypomina mi apokaliptyczną scenę z filmu Animatrix z dwa tysiące trzeciego roku, który ukazywał, jak ludzkość wpadła w ręce maszyn, ale też jak maszyny były wykorzystywane przeciwko człowiekowi. Człowiek kontra człowiek i maszyny w tle. Czy możemy zignorować tak uderzające podobieństwo? Skupię się teraz na pewnej scenie, przywołam jej myślami właśnie tego biegnącego konia i tego mężczyzny, jak się później okazuje, szefa policji francuskiej. Ktoś związany z policją, z wojskiem, niosący flagę olimpijską. Przywołam tę myśl i w kuli zobaczę, co w trawie piszczy. Ktoś celowo chce nam coś powiedzieć. Widziałem przed momentem w tej kuli mężczyznę, jakąś tajną, tajną organizację moim zdaniem, bo w skrytości poczułem. Tajne jakieś stowarzyszenie. I takie odczucie mam, to są ludzie węża. Symbolem tego tam była, był taki coś, to było wymurowane jakby, no nie wiem, zrobione. I metal tam był, wąż zjadający własny ogon. Ci mężczyźni dali przesłanie tym niżej stojącym, to czuję, niżej stojącym. Oni mają jakąś hierarchię.
To ma się wydarzyć jakieś przesłanie do następnych Igrzysk Olimpijskich według jakiegoś planu. Pytanie, czyżby ktoś celowo chciał nas ostrzec, bo to czuję. Ale też odczuwam teraz, że to nie jest ostrzeżenie. Czuję, że jest to jakiś znak dla właśnie niżej stojących. Dla niżej stojących to przesłanie jest we mnie. Tak czuję. Moi drodzy, przypomniały mi się również słowa z Apokalipsy świętego Jana. Poczekajcie, ja te słowa znajdę, bo chciałbym, byśmy te słowa przesłuchali, bo one mi się teraz przypomniały. Koń. Jakiś symbol. Moment. Zaraz to znajdę. Posłuchajcie.
I ujrzałem. Gdy baranek otworzył pierwszą z siedmiu pieczęci, usłyszałem pierwszą z czterech istot żyjących, gdy mówiła jakby głosem gromu: przyjdź. I ujrzałem. Oto biały koń, a siedzący na nim miał łuk. I dano mu wieniec. I wyruszył jako zwycięzca, by jeszcze zwyciężać. A gdy otworzył pieczęć drugą, usłyszałem drugą istotę żyjącą, gdy mówiła: przyjdź. I wyszedł inny koń, barwy ognia, a siedzącemu na nim dano odebrać ziemi pokój, by się wzajemnie ludzie zabijali. I dano mu wielki miecz. A gdy otworzył pieczęć trzecią, usłyszałem trzecią istotę żyjącą, gdy mówiła: przyjdź. I ujrzałem. A oto czarny koń, a siedzący na nim miał w ręce wagę. I usłyszałem jakby głos pośrodku czterech istot żyjących, gdy mówił: kwarta pszenicy za denara i trzy kwarty jęczmienia za denara, a nie krzywdź oliwy i wina. A gdy otworzył pieczęć czwartą, usłyszałem głos czwartej istoty żyjącej, gdy mówiła: przyjdź. I ujrzałem, oto koń trupio blady, a imię siedzącego na nim śmierć. I otchłań mu towarzyszyła. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, by zabijali mieczem i głodem i morem i przez dzikie zwierzęta.
No, coś niesamowitego. I to mi przyszło na myśl. I ujrzałem. Oto koń trupio blady, a imię siedzącego na nim śmierć. I otchłań mu towarzyszyła. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, by zabijali mieczem i głodem i morem i przez dzikie zwierzęta.
Czy ten mechaniczny koń, który niesie na sobie jeźdźca, jak się okazuje później policjanta, żołnierza, to jest zapowiedź nadchodzącej wojny, w której właśnie nowoczesne maszyny będą odgrywać główną rolę? Zobaczmy. Wizja. Ujrzałem potężne wybuchy. Drony, który był taki wybuch z jednej i z drugiej strony, drony bezzałogowe, ale nie takie wielkie, jak my sobie wyobrażamy. Mniejsze, a bardzo niszczycielskie. I to symboliczne składanie flagi olimpijskiej na ołtarzu, można powiedzieć, świata, przez tego człowieka, który schodził z tego konia. To jest znak, że pokój ma ustąpić miejsca chaosowi i zniszczeniu. To poczułem. Moje wizje zapowiadają wielką wojnę. Będzie taka przyszłość, w której nowoczesne technologie staną się narzędziem w rękach tych, którzy pragną władzy i pragną dominacji. Wielkie wybuchy. Wojna przyjdzie, w której ludzie są tylko pionkami. Maszyny będą decydowały o losach świata. Maszyny bez ludzi, dowodzone przez A I S I. To już jest takie, są drony robione. Czy to właśnie to miał na myśli ten, który zain- zainicjował, wykonał, był pomysłodawcą, a później zainscenizował tę, tę świetną wykonaną wizję na tym Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery. Trzeba między wierszami to czytać, bo ten obraz nie jest jedynie widowiskiem. To jest ostrzeżenie dla tych, którzy wiedzą. Wy jesteście kolejnymi, którzy wiedzą. Kto wie, ten wie, jak to czytać. Jeździec na mechanicznym koniu składający olimpijską flagę to jest symboliczne ofiarowanie pokoju na ołtarzu świata, na ołtarzu przyszłości.
Powiem Państwu jeszcze więcej. Ja mam od dziś takie odczucie, że i W w Polsce jest tylko etapem. Dla mnie to jest moja apokalipsa, bo dotyczy to mojej ojczyzny. Ale tu nie chodzi o Polskę, tu chodzi o świat, który znamy. On nie może być takim, jakim go znamy. Polska będzie etapem na drodze. I tu nie chodzi na drodze tego czy tego człowieka. Chodzi o zmianę świata. Początkiem nowej ery będzie technologia, która przyniesie zarówno zagładę, jak i później będą drony. Wiecie, jak to się szybko wydarzy. Drony będą poszukiwały ludzi. Tak będzie mało ludzi po tak wielkich zniszczeniach w Europie Północnej. I zobaczcie, jak to się składa w jedną całość, bo kiedyś powiedziałem, że my z Europy Północnej ludzie będziemy emigrować do Afryki, w głąb Afryki, tam szukać swojego miejsca. A więc wojna w Polsce będzie, ale to na sto procent. Aż do następnych igrzysk. A moim zdaniem mamy dwa, dwa i pół roku. Czy ona będzie matką wszystkich wojen? Nie. Polska jest etapem, ale równolegle z atakiem na Polskę, kraje bałtyckie, w ogóle Ukraina jest etapem, później Polska, kraje bałtyckie. Z tego ma tych kilka punktów zapalnych ma być. Oni się szykują na Polskę i na kraje bałtyckie też. Musimy otworzyć nasze umysły, otworzyć nasze serca na te znaki. Oni będą dawali nam znaki. Przygotujmy się na przyszłość, która może być wyzwaniem, ale i możliwością. Ja powiem Państwu, że jestem w pewien sposób przerażony tym wszystkim. Ja wiem jeszcze jedno, że my razem możemy stawić czoła temu, co może nadejść. My wszyscy bowiem znajdziemy się w jednym miejscu. Na tym samym wózeczku, jak ja to mówię. Nadzieję widzę tylko w ludziach przygotowanych. Tak mi zależy na waszym przygotowaniu, na świadomych. Najpierw musi być świadomość, później przygotowanie. Czy będziemy na czas przygotowani? Polska dziś jest. Jutro może być, ale pojutrze może jej zupełnie nie być. Już nigdy nie powrócić. Może przejdziemy z ery myślenia w Polsce do ery czasu poważnych społecznych przygotowań, bo inaczej stracimy Polskę taką, jaką znamy, a może nawet część terytorium Polski.
Bo do tego nie doszło, trzeba być przygotowanym. Jest bardzo ważne. Wojsko bowiem samo się nie obroni Rzeczypospolitej. Musi współpraca być z ludźmi, którzy będą w stanie tworzyć pewną opozycję wobec wroga. Musimy być tego świadomi. Nie liczmy na państwo, do końca będziemy karmieni tym, że jakoś to będzie, z błędną nadzieją, że damy radę. W sensie takim, że bez przygotowań. Nie liczcie na to, że stanie ktoś z przywódców polskich, powie jutro będzie i szykujcie się. Nie będzie tak. Ci wielcy oświeceni spod hasła Illuminati dają nam znaki.